Wielkanoc to jedno z najważniejszych świąt w Kościele katolickim. Miesza się ono dość mocno ze staropolskimi tradycjami, co najlepiej widać podczas związanych z nim obrzędów. To na przykład dekorowanie i zastawianie stołu na wielkanocne śniadanie. Własnoręcznie haftowane obrusy umilały naszym dziadom i pradziadom świąteczny posiłek. Dziś, gdy wszystkie dekoracje oraz tradycyjne wielkanocne baby i smakołyki można kupić gotowe w sklepach i cukierniach, szczególnie ważne jest to, aby pokazać młodszym pokoleniom, jak naprawdę powinien wyglądać wielkanocny stół. Gmina Szadek oraz działające tam Centrum Informacji i Wspomagania Organizacji Pozarządowych Związków Młodzieży Wiejskiej postanowiły stawić czoła komercjalizacji świąt i przygotowały w hali sportowej tamtejszego zespołu szkół wystawę tradycyjnego świątecznego stołu.
Zaprosiliśmy naszych mieszkańców, nasze stowarzyszenia, nasze koła gospodyń wiejskich wspólnie ze Związkiem Młodzieży Wiejskiej do prezentacji tej najpiękniejszej tradycji przygotowania produktów, pokarmów, rękodzieła, to co wytwarzamy właśnie na terenie naszej gminy, miasta, aby pochwalić się tym, aby to zaprezentować, bo często jest to gdzieś robione w małej miejscowości, mało znane.
Na wczorajszej wystawie można było znaleźć wszystko, co kojarzy się z tradycyjnym kultem Wielkiej Nocy. Oczywiście najbardziej rzucające się w oczy były potrawy przygotowywane własnoręcznie, według staropolskich przepisów.
Zawsze na wielkanocnym stole znajduje się, jeżeli chodzi o nasz region, żur, żur, który się gotuje na białej kiełbasie lub na króliku. No i pasztety, szyneczki, kiełbaski, chlebek własnego wypieku, no i słodycze. Typowe baby wielkanocne, pieczone na dwudziestu jajkach, bo to są takie baby kaloryczne, tradycyjne, mazurki i różne inne wypieki.
Mamy na przykład tak mazurki, wszystko własnoręcznie robione. Potem co mamy? Buraczki, yy, schab warkocz yy, też własnoręcznie robiony przez koleżankę, baby. Yy, potem co jeszcze? Jajeczko.
Szyneczkę mamy, jajeczka, co tam my jeszcze mamy? No różności mamy, chlebek mamy, sól mamy, pieprz mamy, wszystko mamy, jaja mamy, o barana nawet mamy.
Oprócz ogromnej ilości jedzenia na wystawie nie zabrakło także mnóstwa dekoracji tworzonych na dziesiątki różnych sposobów, między innymi nietukące się kolorowe pisanki.
Wie pan co, te pisanki kolorowe to są pomysł naszej koleżanki Joli, która wymyśliła te pomysł, pisanki. Są to wydmuszki z jajek gęsich, kurzych, przepiórczych. We wydmuszki wlewamy galaretkę, no i później obieramy dmusza, skorupka, galaretka nam zostaje w środku <laughs> kolorowa. No i, no i ziarenka, ziarenkowe pisanki, które kosztują bardzo, bardzo dużo pracy. No ułożone każde ziarenko. No ziarenka te, co mamy w naszym zasięgu naszych gospodarstw. To, co, my, to, co siejemy na polu. Także to wszystko poukładane w barwne kompozycje.
Piękne jajeczka.
Na jajkach w ogóle bardzo fajne. To wszystko robimy no po prostu wieczorami, bo na dzień to nie ma czasu na to.
Właśnie, a ile dni panie poświęciły, żeby to zrobić?
No kochanie, na te wszystkie palmy, na te wszystkie ko- koszyczki, kwiaty, no to trochę trzeba było.
Niech mi panie powiedzą, tutaj ten kurczaczek bardzo jest inspirujący. Czy on jest też wykonany własnoręcznie?
I to jest tak, częściowo własnoręcznie, a częściowo te, te sprawy są nie własnoręcznie, a reszty własnoręcznie.
Z czego on jest zrobiony?
Bibułka skręcana z takich tych i przylepiane do tego.
Na gałązki, tak? Każde koło gospodyń musiało zaprezentować się przed konkursową komisją oraz publicznością, opowiadając, co znajduje się na stole. Niekiedy gospodynie przygotowały także coś więcej. Tak jak te z Przatowa, zaskakując wszystkich wierszem o roli kobiet na wsiach.
Bo na wsi kobieta wszystko umie zrobić. I świnki nakarmić, i krowy wydoić. Te same ręce obrus haftowały, a gdy przyszły żniwa, młócić też umiały. Tak piękne mazurki udekorowały, gdy, zaszły, gdy zaszła potrzeba, to drwa też rąbały.
Były także niecodzienne akcenty w postaci przebrania, w Przatowie nawiązującego do tradycji.
Nasze koło ma pięćdziesiąt lat, także żeby wyróżnić się w społeczeństwie, no musimy coś wymyśleć, żeby jednakowo wyglądać. Może do tego są te stroje kupione, które nas troszeczkę tutaj w tym szarym tłumie wyróżniają, te czerwone chustki. Myślę, że są ładne.
Nieco bardziej humorystycznie zaprezentowały się gospodynie z Paprotni. Skąd pomysł, żeby przebrać jedną z pań za króliczka, za, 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 za zajączka wielkanocnego?
Zajączek, no bo tradycja, zając, wiadomo, czwartek jutro zając chodzi, więc zajączek jest.
Na wczorajszej wystawie w sumie pokazało się kilkanaście kół gospodyń z trzech gmin powiatu zduńskowolskiego. Podczas imprezy zaprezentowali się także młodzi miejscowi artyści. Warto może wziąć przykład z bohaterek wczorajszego spotkania i kultywować jakże piękną tradycję, jaką niewątpliwie są święta Wielkiej Nocy. Przy tak zastawionych stołach z pewnością dużo łatwiej będzie nam zapomnieć o problemach dnia codziennego.